Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?
Zespołem. Mieszkamy w Gliniance od lat, utrzymujemy tradycję ludową. Przy okazji zapraszam na sójkę gliniecką, która będzie w przyszłą niedzielę od godziny 14 przy Izbie Regionalnej, bo koło gospodyń, które my reprezentujemy, właśnie opiekuje się taką Izbą Regionalną, gdzie jest ponad 1000 eksponatów. Przepraszamy również za mały skład, prosimy o doping, dlatego że nasze koleżanki żenią i wydają za mąż swoje dzieci właśnie wczoraj, a dzisiaj to poprawiają. I po prostu jesteśmy tak, jak jest. O wczesnym poranku, o ptaszycym śpiewie idzie Matka Boża Siewna w lnianej przyodziewie. Idzie Matka Boża Siewna w lnianej przyodziewie. Z grzebnej płachcie niesie szczero złote ziarna, no i swoją świętą ręką rzuca w ziemię czarną. No i swoją świętą ręką rzuca w ziemię czarną. Choć słoneczko pali, choć ją ręka boli, to ta Matka Boża Siewna wciąż chodzi po roli. To ta Matka Boża Siewna wciąż chodzi po roli. Siejąc błogosławi, by wysoko rosło, aby zdrowie, aby radość każdy dom przyniosło. Aby zdrowie, aby radość każdy dom przyniosło. Stworzył Pan Bóg Ewę, stworzył i Adama, żeby nie leżała na łóżeczku sama, żeby nie leżała na łóżeczku sama, na Hali na hali, ognisko się pali, chodźże Jasiu do mnie, będziemy się grzali, chodźże Jasiu do mnie, będziemy się grzali. Smażyła baba lebiodę, smażyła baba lebiodę, lebiodę, posłała dziada po wodę, po wodę, posłała dziada po wodę. Nim się dziadzisko przywlokło, nim się dziadzisko przywlokło, przywlokło, lebiodzisko się przypiokło, przypiokło, lebiodzisko się przypiokło. A baba dziada strofuje, a baba dziada strofuje, strofuje, dziad się do baby ładuje, ładuje, dziad się do baby ładuje. Ależ ty dziadzie piorunie, ależ ty dziadzie piorunie, piorunie, bo nam się łóżko załumie, załumie, bo nam się łóżko załumie. A jak się łóżko załumie, a jak się łóżko załumie, załumie, będziemy spali na słomie, na słomie, będziemy spali na słomie. A jak się słoma rozetrze, a jak się słoma rozetrze, rozetrze, będziemy spali na desce, na desce, będziemy spali na desce. I teraz uwaga, my zaczynamy, państwo kończą. A jak się deska rozłupie, a jak się deska rozłupie, rozłupie. Nie słychać! Jeszcze raz! A właśnie, że nie.
Ale chciałam pokazać, jak były sójki robione dawno, w latach pomiędzy 50. a 60. latach. Więc teraz może to pokażę, jak to zagniata się ciasto. Dobrze, teraz Albinka z tamtej strony przejdziesz, polejesz tam olejem kapustkę. To jest ciasto, będzie na sójkę taką starą dawno, jak kiedyś były w latach.
Tutaj, tu?
Tak, troszeczkę polejesz, bo to jest olej prawdziwy, lniany. Tak się kiedyś chodziło do olejarni, jeszcze byłam dziewczynka mała, to się wybijało taki olej. Gniotło się taką suję dużą, takiego plaka. Jak chleb się wyjęło z pieca, to odwinęło się na łóżku, moja mama czy babcia tak robiła, odwinęło się na łóżku pierzynę, rzuciło się takie prześcieradełko lniane i z tych blach wyrzucało się na łóżko, na słomę, jeszcze nie było sienników nawet, tylko słomę takie było, wyrzucało się, żeby Ten chleb się nie poodgniatał. I w tym czasie do pieca chlebowego dokładało się nożyka i do tego. I dokładało się jeszcze parę drewien do pieca, żeby troszeczkę się zażarzyło lepiej. Te węgle się wybierało. No i właśnie tu robiło się te sójki takie z tej kapusty, ale tylko takiej z kaszą jaglaną i z olejem prawdziwym. I takie robiło się suje duże. Pokażę właśnie jak to, o co to chodziło, żeby to była taka prawdziwa, wielka, ogromna suja. O, nie było rozkoszy, bo nie było chleba, to takie suje jak upiekli po chlebie, to dzieci dostawały na kolację po takiej ogromnej sójce dużej i taką suję dużą, zwykłego ciasta, bez jajka, bez tylko woda, mąka, pośrednia się nazywała taka mąka, nie taka jak teraz ładna. I kładło się na blachy, takie dawne blachy, takie o 4 czy 5 sujek i wsadzało się do pieca. I to było twarde bardzo, jak się upiekło. Te rogi były takie twarde, więc dzieci, my jak byliśmy, to się wybrało tylko tą kapustę, a to ciasto, te rogi popodpalane, to się albo się zjadło, albo się powiedziało do mamy, że to już było zjedzone. A teraz już minęło to ileś tam lat, to trochę przygasło te sójki, tak już zaczęło się, więc może kilka, 10 lat, może troszkę więcej do tyłu, zaczęliśmy uszlachetniać te sójki nasze. Więc tak, kapustkę, dusiło się grzybki suszone, uduszone, cebulka w ryneczce uduszona, dokładało się to wszystko tutaj do kapustki, kaszę jaglano i tu już wszystko wymieszane jest, także to jest wszystko teraz uszlachetnione. Ciasto już nie jest takie, jak to było, pokazałam takie, tylko jest ciasto drożdżowe, piękne, z jajkiem. I teraz robimy sójki uszlachetnione. Podajemy te sójki na jakieś przyjęcia, chcielibyśmy to podawać i podajemy, na jakieś, jak do izby przyjeżdżają goście, podajemy, na Wigilię w domu robiliśmy, na plebanię się zanosi, jak nieraz tam jest rekolekcje czy jakieś tam. I podaje się te sójki, te co teraz będę robić, podaje się z czerwonym barszczykiem jako główne danie. Chcielibyśmy, żeby to po prostu już tutaj u nas taki zwyczaj już od lat jest, że raczej to tak jakby była ta sójka regionalna, nazywa się, uszlachetniona po prostu. Ciasto jest z ładnej mąki, kapustka dorobiona jest grzybem i cebulką.
To robimy tak, wycinamy takie małe krążeczki i robimy bardzo malusieńkie takie sujeczki. O, takie bardzo malutkie. Bo to idą do tego, posmaruje się, później rozbije się jajko, posmaruje się ten i kładzie się właśnie na takie już ładne blaszeczki, nowoczesne teraz, malutkie, i podaje się to z czerwonym barszczykiem. O. Robią to nie tylko tutaj ja, robię tutaj nas kilka robi. Starsze takie panie, które już mają po 90 lat, po 70, to właśnie od nich te sójki powstały dawien dawna, w moich stronach, w tych stronach tutaj i te starsze panie pieką. Te sójki wypiekamy tu bardzo często na wszystkie okazje, na święta, na właśnie mówię, na różne uroczystości i podaje się to z czerwonym barszczykiem jako takie główne danie.
A jak się deska rozłupie, a jak się deska rozłupie, rozłupie, nawalimy se w chałupie, w chałupie, nawalimy se w chałupie. Szła dziewczyna kiele młyna, robić jej się nie chce. I spogląda na słoneczko, czy wysoko jeszcze. I spogląda na słoneczko, czy wysoko jeszcze. Jak wysoko, tak wysoko, mówi chwała Bogu. Wzięła sobie poduszeczkę, poszła do ogrodu. Wzięła sobie poduszeczkę, poszła do ogrodu. A w ogrodzie pod leszczyną trzy wianki uwiła. Jeden sobie, drugi tobie, trzeci powiesiła. Jeden sobie, drugi sobie, trzeci powiesiła. Powiesiła je złej mamy w sieni nad drzwiami. Jak zobaczy moja mama, zaleje się łzami. Jak zobaczy moja mama, Wcale się
Zaraz, zaraz, chwilunia.
Ten chlebek wypieczony z tegorocznego zboża przynosimy właśnie dla gospodarza. Szczęść Boże, równodzielcy.
Bardzo dziękuję Gliniaconkom, Wawrzynionkom i okolicom za to piękne zboże. I chcę powiedzieć jedną rzecz, że ja byłem ostatnio na fantastycznych dożynkach w Żakcie. Takich dożynek nie widziałem, a takiego korowodu, jakich pięknie opisałem i to całkiem za darmo. <laughs> Ale naprawdę wspaniałe dożynki z tym korowodem starych maszyn, młodych. Wszyscy ci robotnicy żniwno-siewni byli również aż do wypieku chleba. I to taki korowód chyba urządzimy na naszym festiwalu chleba, wiecie dziewczyny? To by było fajnie, tutaj by przyjechał. Dziękuję wam za występ, dziękuję za ten chlebek.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?